Przemysław Babiarz, witam Państwa i zapraszam na wiadomości sportowe. W Sztokholmie od rana padał deszcz. Aby nie wpaść pod rynnę, polscy piłkarze muszą przynajmniej zremisować ze Szwedami. Przenosimy się na stadion Rasunda, gdzie właśnie za chwilę rozpocznie się mecz. Pierwsza połowa bez historii, jedyną okazję do zdobycia bramki mieli Chorwaci, jednak po strzale.
Przerywamy program, żeby nadać specjalny komunikat. Dzisiaj są urodziny Marii Karur. Przenieśmy się na ulicę Warszawy, żeby zobaczyć, jak funkcjonuje to święto i jak obchodzą je jej mieszkańcy. Zostawmy już tych pajacy i przenieśmy się na ulicę Chmielną. Aby sprawdzić, kim tak właściwie jest ta Mary, postanowiliśmy pytać ludzi na ulicy, co o niej sądzą i kim dla nich jest Marysia Karur.
No taka w sam raz. Nie za chuda, nie za gruba. Ładne kształty ma. Piersi ma wcale nie za małe, ani nie za duże. Dla mnie są jak w sam raz. <laughs> Ona w każdym miejscu byłaby inna. To jest ten problem. Mogłaby mieć coś pięknego, a odwrócisz ją w drugą stronę i już by była okropna.
Ja nigdy nie zapomniałam.
Na pewno spontaniczną, na pewno indywidualną, na pewno niemiłą.
Nie działam, nie jestem Niemką, nie jestem blondynką i paliłam się włosy.
No nie jest to taka kobieta, że jest słodka, miła. Nie jest to taki typowy przykład słodkiej kobiety.
Czyli jaka jest?
Na pewno agresywna, samodzielna.
Nie no, fajna jest.
Oj, Marian, Marian, czekaj. Siema, Marian.
Dzięki.
Przepraszam. Przepraszam.
Co jest?
Czy mógłbym panu zająć chwilę?
Nie za bardzo.
Ale dzisiaj jest ważne święto i chciałem się zapytać...
Jakie święto?
Święto, święto. Nie kojarzy pan, co dzisiaj jest za święto?
Marii Boskiej Ostrobramskiej. <laughs>
Nie, niestety, niestety nie trafił pan. Ale jest święto pewnej wyjątkowej osoby. Maria Karur, mówi to coś panu? Niech pan pomyśli chwilę.
Człowieku, ja nie myślę, ja tu ćwiczę.
Ale proszę pana, chwila powagi. Chwila powagi, proszę pana.
Ale co jest?
Maria Karur, CA2ROR. Mówi to coś panu?
Maria... Ma...
Maria, Maria. Jak święta Maria. Maria CA2ROR.
Karur? K?
Tak, Karur, przez C. Co panu to mówi?
Niezła dupa, niezła.
Tak? Chciałby pan taką?
Nie, no człowieku, słyszałem, że zajęta.
Zajęta? A co pan w niej takiego ceni? Dlaczego? Dlaczego jest taka niezła?
No co? Dupę ma, cycę ma, to dobra kobieta.
Szanowni Państwo.
Zebraliśmy się tutaj, aby omówić bardzo ważną kwestię.
Nie? Kim właściwie jest Maria Karur?
Jest więc kobietą wysublimowanie piękną, zaś w swej kobiecości wyrafinowanie czystą oraz delikatną.
Przykro mi, jak muszę na to patrzeć.
O!
Jesteście moimi przyjaciółmi, moimi braćmi, moją rodziną.
Cisza! Najpiękniejsza dupa na świecie!
A nie potraficie się nawet wyrażać. Dobrze.
Jej obraz uświadamia nam, że Maria jest niewinną alegorią pożądania, aczkolwiek tego specyficznego rodzaju pożądania, które nie wyzywa swą wulgarnością, lecz kusi. Kusi niczym słodki owoc doskonałości. A tak by the way, to wszystkiego najlepszego z okazji 18 urodzin, moja czarna przyjaciółko.